Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Pokażę Wam, jak przygotować przepyszny likier na bazie żółtek. Będzie to adwokat. Do misy robota wlewam 10 żółtek. Dodaję szklankę cukru, odmierzyłam, jest to 200 gramów. Dodam szczyptę cukru z prawdziwą wanilią. I utrę teraz żółtka z cukrem. Pozostawiam robot na najwyższych obrotach. Kiedy cukier rozpuści się w żółtkach, a trwa to około 15 minut, zaczynam dodawać mleko skondensowane, niesłodzone. Dodaję je stopniowo do masy jajecznej. I następnie dodaję spirytus 200 ml. Zmniejszyłam obroty. Wymieszam teraz spirytus z jajkami. Odczekam około 2 minut. I przepyszny domowy adwokat jest już gotowy. Na koniec przelewam go do butelki. I gotowe. Życzę Wam, kochani, smacznego. Zostawcie lajka pod filmem, subskrybujcie kanał KitchenBookTV i zapraszam Was na nasz profil na Facebooku, Instagramie. Buziaki, pa pa!